Siema, z tej strony Oskar. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z ciekawostek. Ten pistolet się nazywa XD. Naprawdę. Podkładacie bombę. Mi się jej teraz nie udało podłożyć tu, gdzie jest ten krzyżyk, ale nieważne. Rzucacie tutaj ten granat, który rozpuszcza dym. I ktoś, załóżmy, z antyterrorystów tu przychodzi, mówi: ach, nikogo nie ma, tu robi. I sobie już zaczynają rozbrajać, a wy nagle strzelacie w niego. Dzięki tak wygrywacie rundę. Ja teraz odejdę od bomby, żeby mnie nie zabiła. I za 3 sekundy wybuchnie. Raz. Nie zgadnąłem niestety. Zabierzmy sobie teraz tą broń. Chciałbym też dodać, że ta broń jest nowa. Dawno nie grałem w tą grę, więc może nie jest nowa, już może jest tu długo, ale mi się wydaje, że jest krótko i zabija na 3 strzały, dlatego ma tak mało amunicji. Chciałbym dodać, że te tutaj auto, te żółte właśnie, istnieje naprawdę. Jest to Renault. I nie pamiętam, jaki to był model, no ale istnieje jednak, więc faktem, że istnieje. Kolejna ciekawostka to jest tutaj ten znak. Zakaz skrętu w prawo, znaczy w lewo, przepraszam. Ale nie ma tu skrętu w lewo, więc chyba że wy widzicie, ale myślę, że nie widzicie tego jak ja. Dlatego jest to błąd gry na 100%. I teraz każdy będzie w szoku właśnie. To, co myślicie, że to jest byk złoty? Nie. Jak wpiszecie sobie w tłumaczu, to oznacza złote ciele. Więc niestety byliście w błędzie, bo to nie jest byk. Widzimy się na kolejnej ciekawostce.
A chodziło mi bardziej o to, że w tej pierwszej ciekawostce, jak pokazywałem, jak można podłożyć bombę, to podłożę jeszcze raz, żeby wam pokazać dokładniej. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to możecie sobie to przewinąć. Teraz będzie dobrze, myślę. Jest dobrze. Teraz rzucacie smoke'a tutaj. I gdy ktoś tam przychodzi i szuka bomby, to rzucacie tak, tak, robicie tak i zaczynacie strzelać w tą osobę, jeżeli nie wiecie, gdzie jest. I właśnie tak wygrywacie 1 na 1. A ja poczekam, aż bomba wybuchnie, albo po prostu wyjdę już z tej rozgrywki i widzimy się na kolejnej rundzie. Cześć, widzimy się w kolejnej ciekawostce. Do tego będzie mi potrzebny granat. No, na razie to wszystko będzie mi potrzebne. Chciałbym wam pokazać pewien bug albo niedopracowanie twórców tej gry. Ale nieźle skoczyłem. Jak rzucicie granatem tu, ja zgłośnię grę sobie, żebyście to słyszeli. Jak rzucę tu granatem, to słychać go jakby gdzieś przy tym moście dopiero wybuch. Ściszę grę, żeby kogo nic nie bolały uszy. Kolejna ciekawostka, są tu kaczki. Tak jak oglądaliście mój filmik wcześniejszy, to te kaczki były, jak pamiętam dobrze, czarne, a te już są normalne. I nie da ich się zabić. Dziwne to jest, bo się nadal ruszają. Poczekamy do następnej rundy, bo mam zbyt za mało pieniążków, żeby kupić pewną rzecz, więc dla mnie to będzie 20 sekund, dla was sekund. Kolejną ciekawostką jest to, że jest tu jeden budynek, tak? Widzicie, co tu jest napisane? I to jest chyba jakaś restauracja. No nie wiem, nie wiem.
I tu jest 100, ten napis. I możecie sobie sprawdzić w tłumaczu, co to znaczy, bo ja do końca za bardzo też nie wiem. Chyba to wam dodam może gdzieś w prawym górnym rogu, ale jeszcze nie wiem. Widzicie ten budyneczek? Ten. Jeżeli wpiszecie jego nazwę, to okazuje się, że ten budynek naprawdę istnieje lub istniał. Ale oczywiście ten budynek jest duży, a na zdjęciach on jest mniejszy, więc nie zdziwcie się, że on będzie troszkę inaczej wyglądał. A na dziś to jest koniec. Obejrzcie mój wcześniejszy filmik i jak myślicie, wpiszcie w komentarzach, co następnego nagram. Ciekawostkę, grę o broń, deathmatch, rozbrajanie. Hej!